Czy jest jeszcze ktoś, kto nie słyszał o tej dramie, że 15-latka napisała książkę nieodpowiednią dla własnego wieku? Ja przeczytałam tą książkę. Kto żyje pod kamieniem, to szybciutko wytłumaczę dramę, ale to nie jest odcinek dramowy, nie na tym się chcę skupić. Słuchajcie, na Twitterze powstało śledztwo, z którego wynikło, że 15-letnia dziewczyna podobno napisała książkę 18+. To znaczy, był z nią wywiad na stronie wydawnictwa Niezwykłego i na końcu była informacja, podobno, że książka przeznaczona dla czytelników powyżej 18 roku życia. Mówię podobno, bo ja nie widziałam tego, kiedy to było na stronie, tylko zobaczyłam wpis na Twitterze, screena na Twitterze. Więc nie mogę w 100% powiedzieć, że tak na pewno było, no bo po prostu tego nie widziałam. Potem ta informacja miała zostać zmieniona z 18+ na 16+, a teraz to już w ogóle ten wpis całkowicie zniknął. I informacja, że książka jest nieodpowiednia dla czytelników poniżej 16 roku życia, widnieje na Lubimy Czytać. Problem w tym, że autorka ma 15 lat, więc czy ta książka jest 18+ czy 16+, autorka jest za młoda na własną książkę. Co to jest za absurd? I oto się rozbija cała drama. Jeszcze króciutki apel do wszystkich osób, które są złe na wydawnictwo Niezwykłe, że znowu zrobiło jakiś taki fikołek. Ja też jestem zła, bo lubię niektóre ich książki, a teraz to już po prostu czasem aż wstyd coś polecać, no bo ciągle są jakieś takie sytuacje. Do rzeczy. Jeśli jesteście źli na wydawnictwo Niezwykłe za tą sytuację, błagam was, nie wyżywajcie swojej złości na tej książce, w sensie na recenzjach tej książki, bo ja widzę dosyć dużo jednych gwiazdek bez żadnego wytłumaczenia, skąd ta słaba opinia i obawiam się, że może być to właśnie spowodowane po prostu taką złością na tą sytuację. Jeśli uważacie, że książka była słaba i zasługuje na jedną gwiazdkę, to spoko, no nie, no to jest produkt, który podlega ocenie czytelników, ale nie róbcie tego tylko na złość autorce. I w ogóle przede wszystkim największy disclaimer, nie wysyłajcie hejtu autorce. Ona ma 15 lat. Moim zdaniem tutaj błąd popełniło wydawnictwo, a nie ona. Ona po prostu jest kimś, kto pewnie od zawsze marzył o tym, żeby napisać książkę i jak dostała taką propozycję, to ją przyjęła. Nie ma zgody na hejt. Mam jeszcze drugi disclaimer i jest on bardzo ważny, więc proszę nie skipować tego gadania. Do osób, które mówią, że od zawsze marzyły o tym, żeby być autorami. Nie śpieszcie się z tym, błagam. I to mówię z perspektywy osoby, która debiutowała w wieku 24 lat. Ja również chciałam pisać od zawsze i nawet w wieku 19 lat rozsyłałam propozycje wydawnicze, ale tamta książka nie spotkała się z żadnym zainteresowaniem i powiem Wam, że jestem za to bardzo wdzięczna, bo kiedy teraz czytam to, co pisałam w wieku 19 lat, czyli 5 lat temu, to ja nie jestem zadowolona z tej historii. I uważam, że debiutując w tak młodym wieku, mając 15 lat, nie ma się jeszcze na tyle wyrobionego warsztatu pisarskiego, nie ma się takiej w ogóle wiedzy o świecie i takiej nawet emocjonalnej dojrzałości, żeby napisać dobrą książkę. Przepraszam, takie jest moje zdanie, możecie się z tym nie zgadzać, ale jeśli chcecie debiutować, marzycie o tym, nie śpieszcie się z tym, bo to jest naprawdę wielka chwila i nie chodzi o to, żeby cokolwiek poszło na rynek, żebyście mogli powiedzieć, że jesteście autorami, tylko naprawdę dopracujcie tą historię, żebyście sobie budowali fajną bazę czytelników, którzy będą chcieli wracać dla waszego stylu. Przemyślcie to chociaż. Dobra, ale teraz do Princesy. Będę z wami szczera, mi się ta książka kompletnie nie podobała, ale mam w sobie taką ludzką część, że jestem po prostu zła, nie na autorkę, tylko na wydawnictwo, że ta dziewczyna nie została jakoś poprawnie pokierowana przez ludzi wokół, bo w tej książce zawiodła przede wszystkim redakcja. Tam jest tyle takich głupot popisanych, że to w ogóle nie powinno mieć miejsca. To, że jest słaba redakcja w książkach wydawnictwa Niezwykłego, to jest dosyć popularny zarzut. Ja chyba nie jestem jakimś bardzo wymagającym czytelnikiem, ale tutaj to normalnie tragedia. Króciutko, o czym w ogóle jest ta książka. Mamy jakiś może 5 bohaterów w całej tej książce. Rosalie Spark. Swoją drogą, ile jeszcze wyjdzie na rynku książek, w których główna bohaterka ma na imię Rosalie? Nie ma innych imion damskich. Druga postać to jest William Sign, który jest jej, to za chwilę, jest jej wrogiem na początku. Mamy przyjaciółkę głównej bohaterki i przyjaciela głównej bohaterki, Stacy i Paula. Swoją drogą w audiobooku pani czyta Paula cały czas. I mamy przyjaciela Williama, ale on się pojawia gdzieś tam potem. I mamy ich obojga rodziców, z czego i mówię, ja słuchałam audiobooka i nie wiem, czy ja coś przeoczyłam, bo w międzyczasie na przykład sprzątałam, ale jestem tak na 70% pewna, bo jakby to powiedzieć, matka któregoś z nich ma na imię Izabela, albo Rosalie, albo Williama. I czytając czasem mi się wydawało, że to jest ta kobieta, że to jest jej matka, a czasem jego. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to tak zostało napisane, czy ja coś źle odebrałam, więc tutaj tak tylko mówię. Fabuła rozbija się o to, że Rosalie i William się nienawidzą, a ich rodzice aranżują im małżeństwo. I to jest tyle, no nie? Bohaterowie nie mają jakichś swoich prywatnych celów, nie dążą do niczego. Jedyne, co się w tej książce dzieje, to to, że my się nie lubimy, a musimy wziąć ze sobą ślub. O nie. I tu się pojawia mój pierwszy problem z tą książką, bo jako czytelnik w ogóle nie zrozumiałam, po chuj oni mają to małżeństwo brać. To jest tak, ich rodzice są jacyś tam sławni, ale to nie jest rodzina królewska czy coś, tylko oni są jakimiś tam celebrytami, nie wiemy kim, po prostu czasem za nimi chodzą paparazzi i to wszystko, i robią im zdjęcia. Nawet nie czasem, zawsze, gdziekolwiek są, oni prawie nigdy tych paparazzi nie widzą, ale zawsze są na drugi dzień zdjęcia. I po prostu jest zaraz na samym początku prawie, że jest taka scena, że oni się tam spotykają, rodzice tych i rodzice tych i William i Rosie, i rodzice ich informują, że bierzecie ślub i koniec. A oni, nie, my się nie lubimy. A rodzice, macie robić to, co wam każemy i koniec. I my nie rozumiemy po co, bo małżeństwa aranżowane zwykle są jakąś strategią, prawda? A tutaj strategią jest to, żeby dobrze to wyglądało dla publiczności, w sensie dla opinii publicznej? Nie rozumiem. Druga sprawa, główni bohaterowie się nienawidzą, ale też nie znamy genezy tego, dlaczego oni się nienawidzą. Gdzieś tam w trakcie trwania powieści autorka sobie przypomniała o tym, że w sumie to nie wytłumaczyła, czemu się nie lubią i napisała coś takiego, że a ja to w sumie nie pamiętam, czemu my się nie lubimy, chyba czasem był dla mnie wredny, czasem coś tam, dogryzał mi. Nie było tak, że był jakiś ogromny konflikt, który spowodował to, że oni się nie lubią. To po prostu było tak, że chciała napisać Enemies to Lovers, ale nie chciała robić żadnego backgroundu dlatego i to wszystko. Przez pierwszą połowę książki to w ogóle ich rozmowy polegają na tym: ugh, możesz przestać mnie tak irytować? Czym cię irytuję? Wszystkim! Tym, że istniejesz! Te rozmowy nie mają żadnej treści, wiecie, po prostu mamy wiedzieć, że się nie lubią i tyle. A to, żeby to w jakiś sposób pokazać poprzez jakieś czyny, to tego nie ma. I tak jak mówię, bohaterowie nie mają jakichś swoich osobnych celów. Jedyne, co się dzieje w tej fabule, to jest właśnie to, że dążymy do tego, żeby oni się w sobie zakochali i wzięli ślub. I ja mam w ogóle bardzo duży problem do takich książek, bo wiecie, pisząc jakikolwiek rodzaj literacki, coś się tam musi dziać. Jeśli piszecie romans, to to też nie powinno polegać tylko na tym, że ten romans się rozwija, tylko on powinien się rozwijać poprzez coś. To nie powinno być jedyna rzecz, która czytelników interesuje, bo po co w ogóle przeczytać taką książkę? Czytelnicy wiedzą po opisie, że to jest romans, ale on powinien się rozwijać poprzez jakieś rzeczy. No powiedzmy w serii Students takiej popularnej, Rosie i Zayden wiemy, że dąży do tego, żeby byli razem, ale oni jednocześnie chodzą na te studia, chodzą na te imprezy, mają jakieś tam swoje dylematy, z tym ojcem Zaydena jest jakiś problem, tu Rosie z tą siostrą, coś się dzieje poza tym, że tylko dąży do tego, żeby oni się tam spiknęli. Czytelnik powinien być zainteresowany czymś więcej. Nie widzę sensu w przeczytaniu książki, w której wiemy całą fabułę po samym opisie. Opis princesy zaczyna się tak. Skoro tak bardzo go nienawidzi, czemu nie potrafi przestać o nim myśleć? Kurtyna, no i biorą ślub i jest koniec książki. Chciałabym teraz porozmawiać o tych fikołkach logicznych, które się tam dzieją i na koniec o problemach ze stylem pisania. Po pierwsze, jest taka scena, że nasza główna bohaterka idzie ze swoimi przyjaciółmi do baru. Swoją drogą w ogóle byście nie odczuli, że ta dziewczyna ma mieć 21 lat. Ona ma w mojej głowie tyle lat, co autorka. Po jej sposobach wypowiedzi to widać, widać to po tym, jak się zachowuje. Po tej scenie w barze, jak wraca do domu, to mówi: pamiętam, że byłam w barze i piłam szoty, znaczy się soczek. Dlaczego 21-latka ma być zawstydzona tym, że piła szoty? Ma 21 lat, legalnie może sobie zakupić szota. Albo w jej przypadku 10. Słuchajcie, bo jest pierwsza scena taka właśnie, którą czytam, mówię, damn, co jest grane? Idzie sobie do baru z tymi znajomymi, z Polem i ze Stacy. I oni robią zakład o to, że kto wypije pierwszy 10 shotów. Nie wiem, o co chodzi, taki sobie robią zakład, niech będzie. Każdy z nich zamawia 10 shotów.
<laughs> Głupie. Rosie wypija, no, na raz, no nie, na hejnał można by rzec, 10 shotów, czyli jeśli to są te najmniejsze kieliszki, no to 30 ml wódki jest w jednym, tak? Czyli wypija 300 ml wódki na raz, po czym twierdzi, bo Stacy nie wypiła swoich, wypiła tylko 5, to mówi, a to wypija jeszcze jej 5. I wypija jeszcze 5 shotów. Czyli łącznie wypija prawie pół litra wódki na raz. Co? <laughs> To jest, nie wiem, no <clears throat> nie chcę tutaj jakichś złych treści promować, ale powiem wam z doświadczenia, że albo nie będę <laughs> mówić z doświadczenia. Uwierzcie mi na słowo, że to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To jest wręcz niemożliwe, żeby dziewczyna szczupła, mała, wypiła tyle na raz. I w ogóle jaki był sens tej sceny? Oni mieli się założyć o to, kto wypije pierwszy, a ona nie dość, że wypiła to wszystko, to jeszcze, a to sobie wypije jeszcze połowę tych. Druga rzecz, która mnie poskładała na łopatki, to jest scena, w której ta dziewczyna jest zmuszona do tego małżeństwa. Nie wiemy po co, ale jest zmuszona do małżeństwa ze swoim wrogiem. No i przez to, że jest zmuszona, no to nie chce nosić pierścionka zaręczynowego. Całkiem logiczne, prawda? I jak jej matka to widzi, to się tak wścieka i chce ją zmusić, żeby nosiła ten pierścionek i przykleja jej ten pierścionek na klej super glue. Tak, to jest opisane jako taka bardzo dramatyczna scena, że ona tam no płacze, próbuje zdjąć ten pierścionek, nie może, to ją piecze i ona go tak nosi przez nie wiadomo ile czasu i po prostu no za nic ten pierścionek nie chce zejść, nie? Jest przyklejony i koniec. Kto żyje na tym świecie, ten wie, że to tak nie działa, że jak przykleicie coś nawet na kropelkę, to już jest kaplica. Przykleisz sobie pierścionek, to już musisz go nosić do końca życia, już cię z nim pochowają. To tak nie działa. Rozmawiałam o tej scenie z koleżanką, która zajmuje się cosplayami i właśnie mówi, że gdyby tak wyglądała rzeczywistość, to wszyscy ludzie zajmujący się cosplayem chodziliby posklejani. I to są rzeczy, które moim zdaniem powinno zwrócić się na nie uwagę w procesie redakcji, no nie? Że to po prostu tak nie działa, to trzeba zmienić. No ale tu tak nie było. Teraz chwilę chciałabym wrócić do tego, o czym trochę już mówiłam, czyli autorka nie skupia się w ogóle na rozbudowaniu tej historii. Ona dąży tylko do tego, żeby oni sobie ten ślub wzięli i to wszystko, żeby się w sobie zakochali. Więc na przykład pojawiają się takie rzeczy, że William pracuje i zajmuje się jakimiś papierkami, przegląda jakieś papiery. Nie wiemy kompletnie co, no nie, nie ma znaczenia, no jakieś papiery, przecież skupiamy się tylko na tym, żeby oni byli razem, tak? Albo cytat nawet przeczytam. Rozmawia z Polem, bo tam Paul w pewnym momencie zaprasza ją na randkę i ona idzie z nim na randkę, mimo że ma narzeczonego i mówi do niego tak.
Teoretycznie mam teraz narzeczonego i jeśli media zobaczyłyby, że jestem z kimś innym, kropka, kropka, kropka. I to wszystko, bo ona nie wie, co by się stało, gdyby media zobaczyły ją z kimś innym, dlatego nie kończy tego zdania, bo ona nie ma pomysłu. I tak jest w paru innych też przypadkach, że gdyby moi rodzice się dowiedzieli, kropka, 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 to co? To co w związku z tym? Ja nie wiem w ogóle, dlaczego ta dziewczyna słucha swoich rodziców. Ona jest dorosła. Niech się od nich wyprowadzi i sobie znajdzie pracę. Dlaczego rodzice mają dorosłej kobiecie narzucać, z kim ma wziąć ślub? Tym bardziej, że nie wiemy po co! Po ten ślub! Przepraszam, że się uniosłam. Kolejny problem autorka ma z pisaniem emocji. Są jakieś dziwne wybuchy emocji tych bohaterów, które są niczym niepoprzedzone i w żaden sposób niewyjaśnione. Na przykład gdzieś tam w tej pierwszej części książki trwa bankiet, na który oni oboje muszą iść, dlatego że w sensie Rosie i William, bo oboje są przecież jakimiś tam sławnymi ludźmi i czy tam raczej dziećmi sławnych ludzi, dorosłymi dziećmi. I w każdym razie na tym bankiecie wychodzą na dwór i zaczynają się całować i ona nagle czuje jego łzy na swoich policzkach i odsuwa się od niego i on płacze. I on tak serio zaczyna rzewnie płakać. I my nie wiemy dlaczego. Jakby da się wywnioskować, że o, on ma mniej więcej takie same uczucia jak ja, też mu jest ciężko, ale nigdy nie eksplorujemy tej jego strony. Z czym mu jest konkretnie ciężko? Z tym, że musi brać z nią ślub? Czy ma jakąś presję od rodziców na przykład w pracy? Nigdy tego nam nie wyjaśnia autorka. Kolejny wybuch emocji jest w dalszej części książki, kiedy oni już mieszkają razem, ale jeszcze się nie lubią, tylko muszą ze sobą zamieszkać przed ślubem najwyraźniej. I też nagle znikąd totalnie niesprowokowany William używa wobec niej przemocy. Przeczytam fragment. Chodzi o to, że on jej zadał jakieś pytanie, kompletnie pytanie nieważne, tam o Stacy czy o coś, nieważne. I ona mu nie odpowiada na to pytanie i on ją wtedy chwyta za ramię, za nadgarstek, przepraszam, i tu jest cytat. Kiedy chciałam go zignorować i pójść na górę, chwycił mnie mocno za nadgarstki. Odpowiedz na moje pytanie. Nie dotykaj mnie, zażądałam. Odpowiedz. Jego uchwyt stał się jeszcze mocniejszy. Wykrzywiłam więc twarz w grymasie bólu. Gdy tylko to zobaczył, gwałtownie się ode mnie odsunął. Na nadgarstkach zostały mi czerwone ślady po jego palcach. Byłam pewna, że zrobią mi się z tego siniaki. No i on ją od razu przeprasza, ale to jest jeden wybuch gniewu, gdzie on jej robi krzywdę, no bo zaciska mocno palce na jej nadgarstku i nigdy nie ma wyjaśnienia tego, nigdy się to też nie powtarza, więc to nie tak, że on ma jakiś problem z agresją, on ma jeden, chociaż to nie jest prawda, bo używa agresji wobec innych ludzi. Ciężko jest też kibicować dziewczynie w związku z facetem, bo my powinniśmy ich lubić, kiedy wiemy, że taka sytuacja miała miejsce.
Ale tak jak się zastanowiłam, no to nie, no William ma problemy z agresją. On za każdym razem, kiedy widzi przyjaciela Rosie z nią w towarzystwie, swoją drogą za każdym razem, kiedy Rosie się spotyka z Paulem, to on się tam zjawia magicznie, no to on zawsze używa przemocy wobec tego Paula. I kiedy są jakieś takie wielkie sceny emocjonalne w teorii, to my od nich tak jakby bardzo szybko przechodzimy do jakichś zaś innych scen. Wiecie, o co chodzi? To nie tak, że to jakoś specjalnie wpływa na bohaterów. No na przykład tutaj jak ją tam trochę skrzywdził, no to potem ją przeprasza i ona ma takie okej, git. Kolejna scena, w której emocje nie mają żadnego sensu w tej książce, jest w rozdziale 9, kiedy oni się jeszcze nie lubią, a William ma nagle takie przemyślenie, że nie zważałem na nic, kiedy w grę wchodziła Rosie i jej bezpieczeństwo. Rosalie, ciągle mówię Rosie. Nie wiemy, skąd nagle z dupy takie przemyślenie, bo on jej nie lubi przecież. To uczucie się nie rozwijało jakoś tak naturalnie. Oni się parę razy pocałowali, ale potem się nie lubili. Więc to takie jest, nie ma takiego ciągu logicznego, że nie lubimy się, potem coś się dzieje, zaczynamy się lubić i potem się kochamy, tylko takie są jakieś wybuchy randomowych emocji. Zapomniałam o jeszcze jednym fikołku logicznym, czy po prostu może o jakimś takim problemie z pisaniem. W ogóle może teraz już po prostu przejrzymy sobie wszystko, co sobie poscreenowałam i porozmawiamy o tym, co sobie poscreenowałam, bo tak mi chyba będzie najłatwiej, żeby to było jakieś logiczne. Tak, to są różne rzeczy, które powinny wyjść w procesie redakcji. Następnego dnia był piątek, a ja ten dzień miałam zarezerwowany na czytanie książek. Wieczorem siadam na wygodnym fotelu w swoim pokoju, biorę książkę, stawiam blisko siebie herbatę i przenikam do świata przedstawionego na papierze. Nie ma piątku zaplanowanego na czytanie, ma piątek wieczór zaplanowany na czytanie. To nie znaczy, że cały dzień musi siedzieć i czekać, aż nastanie wieczór, żeby wziąć tą książkę. Może w ten piątek jechać z nim gdziekolwiek tam chciał jechać, bo czytanie ma zaplanowane dopiero na wieczór. Kolejna sytuacja również powinno wyjść w redakcji. Ona zaprasza Stacy i Paula, swoich przyjaciół, żeby obejrzeli jej nowy dom. I tam ich oprowadza po tym domu i to jest też opisane, co jest w ogóle nieciekawe, że weszliśmy tutaj, tam, sram i nagle ona sobie uświadamia, że Paul jest pobity, bo William go pobił. Dosłownie to jest w taki sposób napisane. Oprowadziła ich po całym domu i dopiero teraz przyjrzałam się jego twarzy i dostrzegłam, że ma ogromnego siniaka pod okiem. Girl, to jak się z nim witałaś, to stałaś tyłem? Jak mogłaś tego nie zauważyć? Albo tutaj scena, której jestem wielką fanką, to jest już gdzieś tak w drugiej połowie książki. Ona, nieważne co robi, nawet nie chcę wchodzić w szczegóły. W każdym razie dzwoni do Willa i płacze i on do niej mówi tak. Princeso, co się dzieje? Coś się stało? Płaczesz? Co się dzieje? Ona na to, ja potrzebuję ciebie. Teraz. I on na to, princeso, o co chodzi? Zaraz będę. Po czym się rozłączył. <laughs> Przepraszam. On do niej mówi, o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi? Po czym się rozłączył. Nie dał jej szansy odpowiedzieć, o co chodzi.
To jest wsparcie emocjonalne, którego każdy z nas potrzebuje w swoim życiu. Nie wiem za bardzo, do którego segmentu wstawić ten cytat, więc po prostu powiem go już teraz. Coś tam, coś tam, włączyli piosenkę zespołu Arctic Monkeys, ponieważ uwielbiałam zarówno sam zespół, jak i ich kawałki. To brzmi tak, jakby oni znali Arctic Monkeys prywatnie. Uwielbiałam zespół i ich kawałki. Jeśli mówisz, że uwielbiasz jakiegoś wykonawcę czy jakiś zespół, to właśnie masz na myśli, że lubisz ich muzykę. Więc nie trzeba tego rozdzielać. Dialogi w tej książce są zupełnie bez żadnej treści. Jak ona idzie na przykład na randkę z Paulem, nie ma autorka kompletnie pomysłu, o czym oni mogliby ze sobą rozmawiać, więc ich rozmowa przebiega tak. Jak ci się podoba randka? Fajnie! <laughs> No nie wiem, co tam odpowiada, ale w każdym razie kto na randce mówi takie zdanie? Jak ci się podoba randka? Gość zabrał ją do kebaba i pyta, jak ci się podoba randka? Jesus. Wracam do tego punktu, że w tej książce chodzi tylko o relację jej z Willem, więc bohaterowie nie rozmawiają ze sobą o niczym innym, dlatego że jedyny fokus tej książki to jest ten chłop. Więc kiedy ona wychodzi na randkę z Paulem, nie mają o czym ze sobą gadać, bo autorka nie ma żadnego pomysłu na to, bo dla niej to i tak nie ma znaczenia, bo przecież i tak będzie z Willem. I przez to w wielu przypadkach pada takie zdanie, że coś tam, coś tam, siedzieliśmy w niezręcznej ciszy. No tak, ale tylko dlatego, że nie masz pomysłu na dialogi. Naprawdę, książka byłaby dużo ciekawsza, jeśli by właśnie miała więcej treści, jeśli coś mieliby jakieś zainteresowania te postaci, jeśli egzystowaliby jako dwa osobne twory, a nie tylko jako związek, który swoją drogą też jest słaby, żeby nie powiedzieć fatalny. To miałam zamiar powiedzieć, przepraszam. Niestety podczas czytania czuć, że to jest taki Wattpad writing, wiecie, bardzo dużo skupiamy się na przykład na tym, jak się bohaterka ubrała, co założyła, gdzie poszła, to znaczy na przykład pomieszczenie było takie, takie i takie, założyłam to, tamto i tamto. To nie są jakieś istotne rzeczy. Ja personalnie na przykład jestem fanką w ogóle nieopisywania wyglądu fizycznego albo w jakiś tam tak ogólnie, ale to jest też niepopularna opinia, dużo osób się z tym nie zgadza, że ja i tak sobie bohaterów literackich wyobrażam po swojemu i żaden opis autora tego nie zmieni, więc nie przykładam do tego takiej wagi, a już na pewno nie muszę wiedzieć każdego dnia, co bohaterka rano na siebie zakłada. Nie ma to żadnego znaczenia. I też zauważyłam w tych książkach, które się wywodzą z Wattpada, taką tendencję, że przez całą książkę nie dzieje się nic i nagle w ostatnich rozdziałach jest wybuch akcji. I faktycznie w ostatni rozdział powinien być taki bardzo emocjonujący, co nie? No jak jest rozwiązanie akcji, ale problem w tym, że nie ma czego rozwiązywać, bo nie było akcji i nagle dzieje się coś takiego totalnie prawda? Przepraszam. Mam na myśli tutaj na przykład Rodzinę Monet też było tak, że całą książkę nic się nie dzieje i nagle na koniec jakieś tam pościgi, strzelaniny, coś tam, coś tam. A w pierwszej części tak było i też w jakiejś jeszcze jednej, którą czytałam, to było nawet bardziej interesujące. To była taka część, w której oni cały czas nic nie robią, tylko siedzą, jedzą, są u jakiejś tam babci i potem na koniec jest jakiś taki porwanie, pościg, Hayley w szpitalu. No to w tej książce, w Princesie, jest dokładnie tak samo. To znaczy nie fabuła, tylko to ułożenie akcji, ale jeszcze gorzej, bo autorka Rodziny Monet, to ona chociaż potrafi napisać te sceny przepełnione akcją. To jej wychodzi super, mogłaby napisać taką książkę w całości. Ale no tutaj ta pani, Marcelina Świątek, ona niestety sobie nie radzi z żadnymi opisami akcji. Chodzi o to, że tak, w tej książce nie ma w ogóle akcji. Ta główna bohaterka, ona sobie tam trochę pogada z przyjaciółką, pogada sobie trochę z Willem, trochę się pokłócą i to jest tyle. I nagle jest kompletnie z dupy, w ogóle nie wiadomo skąd się to nagle bierze. Już są po ślubie, jadą sobie w podróż poślubną, są na jachcie i nagle jest sztorm. I ten sztorm normalnie zagraża ich życiu, to jest coś niesamowitego, tyle się dzieje, wow! Nigdy w życiu bym się nie spodziewała takiej akcji. I potem się jeszcze dzieje więcej rzeczy z dupy, ale to już nie będę tego mówić, bo to jest akurat duży spoiler i to jest jedyne, co się ciekawego wydarzyło w tej książce, ale też po prostu to jest takie niespodziewane, kiedy to czytacie nic, nic, nic i nagle ostatni rozdział ma więcej słów niż wszystkie inne rozdziały i właśnie tyle się w nim dzieje. Teraz o trudnych tematach poruszonych. Trigger warning. Chociaż w sumie nawet nie trigger warning, bo one są tak słabo napisane, że to chyba nikogo nie striggeruje. Mam na myśli samookaleczanie się. Nasza główna bohaterka w pewnym momencie, gdzie my kompletnie nie rozumiemy jej uczuć, postanawia, że ma koniec życia i ma myśli S. I po prostu bierze nóż i chce sobie tym nożem zrobić krzywdę. To jest bardzo słabo napisane, dlatego że na tym etapie my za bardzo nie wiemy, jakie ona ma problemy wewnętrzne, wiecie, bo do tej pory było jej ciężko w życiu, dlatego że rodzice jej kazali brać ślub z tym gościem. Ale na tym etapie ona już go lubi, może nawet już się w nim zakochuje. Więc dlaczego ona nagle ma myśli S? Nie rozumiemy tego, bo to jest tylko tak napisane, że ma i tyle. To nie wychodzi tak jak się powinno pisać książkę, że tam jakieś ma odczucia, jakieś przemyślenia, tylko no, po prostu przemyślenie jest takie, że ma myśli S. I ona ten nóż bierze, ale w końcu nie decyduje się zrobić sobie krzywdy, tylko dzwoni po Willa i Will zastaje ją w taki sposób, że ten nóż leży i ona leży, ale ona nie zrobiła sobie krzywdy, po prostu spędza czas z nożem w pokoju i on na ten nóż patrzy i od razu wie, co prawie się stało. Powiem wam, że gdybym ja wyszła do domu i zobaczyła no na przykład moją przyjaciółkę, która siedzi i obok niej jest nóż, to bym się spytała, otwierałaś paczkę?
Nigdy by mi nie przyszło do głowy, że właśnie przed chwilą próbowała sobie zrobić krzywdę. I właśnie najgorsze, co się dzieje, to na tym pieprzonym morzu czy oceanie, jak oni są. I ona ma takie myśli, że jeszcze niedawno chciałam się a teraz chcę żyć dla Willa. Jego obecność pomogła mi przezwyciężyć te myśli. I to jest takie nie w porządku wobec osób, które naprawdę zmagają się z takimi problemami, bo to nie jest tak, że jakaś osoba cię z tego wyleczy. Jeśli masz myśli S, to musisz się udać na terapię. Nie możesz polegać na tym, że jakaś osoba inna wyciągnie cię z tego. To tak nie działa. Nie możesz stworzyć zdrowego związku, jeśli będziesz opierać swoją chęć do życia na drugiej osobie. I to, w jaki sposób to jest opisane, jest fatalne. Ale mówię, to jest dlatego, że autorka po prostu jeszcze nie ma takiej zdolności emocjonalnej. No. Jest też jakiś taki wątek z uzależnienia od napojów energetycznych i on jest nawet taki, że się ciągnie przez całą książkę, ale koniec końców do niczego to nie dąży. Po prostu to jest coś, co się dzieje i tyle. To nie tak, że ona nagle ma jakiś problem, że jest w szpitalu i walczy o jej życie. W każdym razie nie przez energetyki ma taki problem. Ups, spoiler. Po prostu to jest coś, co się pojawia przez całą książkę, więc kiedy to się pojawia, to trochę liczysz jako czytelnik, że to ma jakiś związek z fabułą, ale w sumie to nie ma za bardzo. Jedyne, co to daje, to raz jej się robi słabo i tam potem Will się o nią troszczy. To chyba to był tylko taki plot device, żeby dążyć do tej jednej sceny, ale ona też nie jest jakaś przełomowa, więc to też nie było takie ważne. Równie dobrze mogła zasłabnąć, dlatego że na przykład wypiła za mało wody. Dobra, już się nie będę znęcać nad tą książką. Ostatnie, co chciałam powiedzieć, tylko już sobie zamknęłam komputer z cytatami. Szkoda, bo miałam zapisane też. No właśnie cytaty, właśnie to, że autorka pisze tą książkę czasem w taki sposób, jakby czuć, że specjalnie chciałaby, żeby to były cytaty wyciągane do postów instagramowych. Wiecie, żeby to były takie rzeczy, że o, motywacyjny cytat z książki. Bardzo często to nie jest naturalne w takich, no w prozie, nie? W książkach obyczajowych, że nagle są takie przemyślenia. Teraz strzelam, to nie jest cytat, bo zamknęłam komputer z cytatami. Przyjaźń to taka piękna wartość, ktoś, na kim możesz polegać, ktoś, kto jest zawsze tam dla ciebie. To właśnie jest prawdziwa przyjaźń. Takie pierdolenie, wiecie, o miłości jest tak samo. Każdy z nas kiedyś słyszał o takim terminie jak miłość, ale czy naprawdę wiemy, co on oznacza? Czy często zastanawiamy się, o co chodzi w miłości? Dla mnie miłość to coś tam, coś tam. I to są takie, wiecie, takie filozoficzne wysrywy tak naprawdę. Nie jest to standardem do pisania w powieści obyczajowej. No. Piszecie jakąś fabułę, a nie takie cytaty motywacyjne, no, takie głębokie przemyślenia, które nie są za bardzo przemyśleniami bohaterki, tylko bardziej czymś, co mógłby napisać na przykład Paulo Coelho. Powiedziałam teraz bardzo dużo negatywnych rzeczy. Nie mam za bardzo nic pozytywnego do powiedzenia, bo ta fabuła od samego początku do końca leżała, ale chcę powiedzieć jedno.
Ubolewam nad tym, że ta autorka debiutowała teraz z taką książką, bo są takie momenty, kiedy ona pisze, że jesteście w stanie sobie wyobrazić, że za parę lat to będzie naprawdę dobra autorka. Ona jeszcze parę takich książek napisze, podpracuje nad swoim warsztatem i gdyby debiutowała na przykład za 5 lat od teraz, to pewnie napisałaby naprawdę fajną książkę, gdyby trafiła też na odpowiednią redakcję i korektę. Więc no szkoda, że to wyszło tak. Ja jej życzę naprawdę wszystkiego najlepszego. Życzę, żeby nie poddawała się, dalej pracowała nad swoją twórczością i żeby za parę lat wróciła z czymś mega super. Życzę sobie, że za 5 lat od teraz nagram film, w którym będę się zachwycać jakąś jej książką. No i co? Tyle. Zapraszam na Instagram, na kanał nadawczy, tam są wszystkie najnowsze newsy i trochę takich smaczków z <laughs> czytania innych książek. I co? Do następnego razu, tak? Pa, pa.